Witam. Dzisiaj zapraszam na filmik, jak zrobić zakwas na żurek wielkanocny owsiany. Witamy. Dzisiaj będziemy robić zakwas na żurek, tylko taki trochę inny, bo owsiany, czyli bezglutenowy. Ale zanim właśnie przystąpimy do tego przepisu, będziemy wysiewać owies wielkanocny też, żeby po prostu ozdobić stół wielkanocny. Mam tutaj już takie nasionka. Zobaczcie, jak one wyglądają. O, tak wyglądają nasionka owsa. I właśnie z takich nasionek będziemy robić dzisiaj nasz zakwas. Tutaj sobie już wsypałam, znaczy dałam sobie tutaj watę namoczoną. Dobrze taką zwilżoną wodą. Damy troszkę więcej, żeby było tego dużo.
Żeby mieć kiełki na Wielkanoc.
Tak, będziemy mieć. Mam nadzieję, że wystarczy tyle czasu. Mamy tydzień czasu do Wielkanocy, więc teraz jest najlepszy czas, żeby właśnie wysiewać czy rzeżuszkę, czy właśnie robić zakwasy. Można robić oczywiście zakwas z mąki pszennej, czy to będzie w sumie, można powiedzieć, barszcz wtedy, ale tradycyjnie się robi z mąki żytniej, razowej najlepiej. Wtedy jest taki typowy właśnie żurek. Ale my dzisiaj zrobimy taki bezglutenowy. O, tu mamy rzeżuchę, też pięknie ona zdobi, no jest bardzo zdrowa, ma dużo siarki. Tu już mamy resztkę, dostała mi resztka. Dobra, no i teraz będziemy, to odstawiamy sobie na słoneczko, gdzieś na parapet. O, a my tutaj będziemy robić teraz y, zakwas na żur owsiany. Dlatego potrzebujemy. Ja tutaj mam y, wstępnie takie zmielone właśnie nasiona owsa, bo my tutaj kupujemy takie właśnie od, od rolnika, który uprawia bez G M O, za naprawdę polecamy, Zagroda Boryny. Tu mamy właśnie ten cały worek. Później z tego tu można mielić po prostu i robić właśnie chleby, różne takie inne potrawy.
Mhm.
O, po prostu wysiać sobie też na łące, gdzieś na polu.
Albo kiełkować do jedzenia, nie?
Tak. No i tak, tutaj mamy wstępnie, wstępnie zmielony właśnie ten owies. Tu mamy płatki bezglutenowe, bo użyłam też takich płatków bezglutenowych. Je zmieliłam po prostu na mąkę w młynku. No i będziemy teraz tak potrzebować jeszcze słój. Mam taki dwulitrowy, wyparzony wcześniej. Listek, listki laurowe, ziele angielskie i czarny pieprz. Najlepiej w ziarenkach.
Mhm.
No i czosnek. Tutaj mam już główkę czosnku. Później pokroimy po prostu, odetniemy tylko te dupki i będziemy wkładać. No i tak, zaczynamy.
Dużo, dużo tego dasz na te, tego czosnku? Na te...
No ja dam może z tak, nie wiem, no z połowy główki, nie wiem, no można robić z całej, może z całej zrobimy, nie wiem, lubi bardzo takie, nie lubisz bardzo czosnku, no jest bardzo zdrowy, nie?
No ja się tak za bardzo nie lubię, bo, ale, no, ale z połowy, z połowy ząbków można zrobić.
No dobra, no to tak, tutaj mamy pomieszane właśnie pełne, pełne ziarno. Tutaj jest właśnie wszystko to, co potrzeba właśnie do, do życia. Tu bakterie kwasu mlekowego się wytworzą i to bardzo dobrze wpływa na jelita.
Na układ trawienny, no wszystko lepiej się przyswaja. Witaminy z grupy B, wiadomo oczywiście, witaminy A, E, tam i różne inne minerały. I tak, potrzebujemy na, na litr wody przygotowanej, najlepiej ostudzonej, takie do czterdziestu stopni. Potrzebujemy dziesięć łyżek. No to mam, będę miała dwa litry, no to damy dwadzieścia łyżek. Można zrobić z samej mąki po prostu owsianej.
Okej, to za chwilę wracamy.
Mamy już tutaj dziesięć, dziesięć łyżek. Jeszcze potrzebujemy dziesięć, bo na dwa litry to potrzebujemy dwadzieścia. Damy tutaj tę taką już zmieloną, bo musiałam sobie jeszcze do, domielić płatków owsianych. osiem, dziewięć, dziesięć. Możecie zrobić po prostu z samej mąki takiej owsianej. No i tak, teraz y, będziemy dodawać y, listki laurowe. No więc każdy sobie tam doda, ile tam uważa, nie? Y, dodam parę tam kulek ziela angielskiego, no i czarny pieprz. No i teraz ten czosnek. Ktoś bardzo lubi taki właśnie czosnkowy smak, po prostu da więcej.
To da więcej, nie?
Może z tą łupiną, bo i tak to będzie później przecedzane.
To mniej, to da mniej.
Wiadomo, te później, ten właśnie niezmielony owies to później się przecedzi przed zalaniem do, do zupy. Można przez, po prostu przez sitko to przelać. No, takie malutkie też niech będą sobie. No właśnie najlepiej nastawić tak na pięć dni, siedem dni przed Wielkanocą.
Że to fajnie przefermentowało, nie?
Tak, żeby się przefermentowało. No tak jak mąż robi właśnie kiedyś zakwasy na chleb. Też potrzebowały trochę czasu, nie? No, około tygodnia.
Tak, tak. pięć, pięć dni do siedmiu.
Wiadomo też, jaka temperatura jest w domu, to też troszeczkę to inaczej przebiega, w innym tempie. No my to sobie położymy tutaj na parapecie zachodnim. Yy, będzie sobie stało. To jest u nas dosyć chłodno, troszkę to dłużej. Jeżeli chcecie wcześniej, możecie zrobić to wcześniej oczywiście, nie? Przed, na dwa, na dwa tygodnie przed. I tylko po prostu jak już będzie gotowy, sprawdzamy sobie tak po pięciu, siedmiu dniach, czy jest wystarczająco kwaśny i chowamy później do lodówki i przed samymi świętami wyjmujemy i robimy.
No zimno, zimno hamuje fermentację, nie?
Tak. No i później robimy taką pyszną zupę. W tamtym roku robiłam zwykły taki właśnie na mące żytniej, ale w tym roku spróbuję, mówię, mam tego owsa dużo, więc mówię, spróbuję sobie zrobić mm, owsiany zakwas bezglutenowy.
Be, bezglutenowy.
Tak. Staramy się unikać właśnie tego glutenu, albo jeżeli już jeść, to takie właśnie mało przetworzone produkty, czy chleb właśnie też na zakwasie. Yy, najlepiej. Dobra, tyle wystarczy chyba.
Tak, tak, w zupełności moim zdaniem.
Dobra. Odkładamy na razie.
Jeszcze zrobię zbliżenie jeszcze.
Tak, ładnie to wygląda.
Fajnie to wygląda.
Będzie. No i teraz zalewamy to wodą. Najlepiej taką właśnie do czterdziestu stopni letnią.
I teraz tutaj mam jeszcze przy, przygotowaną też wcześniej, już ostudzoną. No, może tyle, nie?
Mhm. Może być.
I dodam, to nie jest, nie, nie musi być pełne dwa litry, tak mniej więcej. Dobra. No i teraz tą wyparzoną też łyżką drewnianą najlepiej zamieszać porządnie. No i teraz sobie przykrywamy ręcznikiem albo jakąś ściereczką. Gumeczkę, gumkę damy i zostawiamy to właśnie na, gdzieś na parapecie.
No. Leżakowanie.
No i czekamy, aż to zacznie fajnie fermentować. No. To zapraszam, żebyście sobie sami, zachęcam, żebyście sami sobie robili właśnie takie swoje żurki, bo to jest bardzo proste, a będzie zdrowe na pewno i smaczne.